Witam w kolejnym odcinku. Znowu gramy w Color Switch. Tak. A nie, straciłem tamten wynik w poprzednim filmie. Miałem pięćdziesiąt parę, pięćdziesiąt jeden, coś w tym stylu. Gramy, o nie, znowu mi zacina. Znowu tak samo. Dobra, gramy. Czy to nie jest dokładnie to samo, co wtedy? Nie wiem. Strasznie mi zacina. Gramy sobie. Skaczemy, zostawcie suba, lajka i takie wszystkie fajne. Ogólnie ja mm, wam mówię, że macie coś napisać w komentarzu. Na przykład, czy chcecie na przykład więcej z czegoś filmu, a wy nic nie piszecie. Pod żadnym filmem nie ma komentarzy w ogóle. I to jest smutne. Tak, ale zostawcie lajka, bo to jest dziwne, że ja mam jakieś no wyświetlenie około na przykład, na przykład y, pięćdziesiąt, a lajków jeden czy dwa. Więc zostawiajcie lajki, bo będę nagrywać więcej filmów z tego, z tej oto gry i pobijać kolejne wyniki. Y, ile będzie wyświetleń pod tym filmem, to tyle mm, spróbuję zrobić wynik. Więc oglądajcie tak, no, a nie, bo to nie można. Czy można nabijać wyświetlenia? Chyba nie. Więc po prostu wysyłajcie ludziom, że nikt nie będzie chciał mnie oglądać, ale nieważne. Ale wysyłajcie innym, żeby oglądali, żebym miał więcej wyświetleń, żeby było trudniej nagrać kolejny film. No. Już mamy czterdzieści siedem. O, ta winda. Ja lubię te windy. Nie lubię tych skaczących. No, no i chyba teraz jakoś pobijamy mój rekord z po mojego poprzedniego filmu. Coś jakoś tak. E, tylko, że się nie zapisał, bo ja go zapauzowałem, zamiast normalnie skończyć, ale nieważne. I teraz spróbujemy dobić do, no nie wiem, tak do osiemdziesięciu, optymistycznie do stu. Ale no ja nie jestem najlepszy w tą grę, więc no spróbuję do osiemdziesięciu, myślę, że dam radę. A, o nie, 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 nie. Uff, było tak blisko, myślałem, że już będzie po mnie dobra. siedemdziesiąt trzy.
siedemdziesiąt pięć, dobra. Idzie nam nie najgorzej. I jeszcze raz przypominam o zostawieniu lajka. Tak będę taki natrętny. I w końcu pewnie wyłączycie ten film, ale w sumie nie no, mam nadzieję, że nie wyłączycie i z, z, oglądajcie, o, osiemdziesiąt już, oglądajcie do końca, bo koniec jest najmocniejszy, jeśli chcecie się dowiedzieć coś tam, nie wiem, czy udało mi się, więc oglądajcie do końca, oglądajcie do końca. I pamiętajcie jeszcze, oglądajcie do końca. O nie, czy uda nam się, czy uda nam się, czy uda nam się dobić do stu dziewięćdziesiąt dziewięć i sto, jupi, dobra. I takim oto happy endem kończymy ten filmik.